Kłodzko to średniej wielkości miasto w województwie dolnośląskim, liczące zaledwie trzydzieści tysięcy mieszkańców. Posiada piękne zabytkowe kamienice, wąskie i strome uliczki, mosty, zakamarki, lecz my skupimy się dziś na sypialni tego miasta, największym osiedlu mieszkaniowym w Kłodzku, położonym w zachodniej części miasta i zamieszkałym przez niemal dziesięć tysięcy mieszkańców, osiedlu imienia Leona Kruczkowskiego. Osiedle te powstało na przełomie lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Niestety nie udało się kompletnie zrealizować planów budowy owego osiedla w wyniku kryzysu gospodarczego z drugiej połowy lat siedemdziesiątych. W latach dziewięćdziesiątych wzniesiono ostatnie dwa bloki wybudowane w nowej technologii, nie z prefabrykatów. Niestety zbyt długi czas ich budowy oraz nierentowność nowej technologii doprowadziły ostatecznie do zaprzestania dalszej realizacji rozbudowy osiedla. W skład osiedla wchodzi dwanaście ulic, lecz my skupimy się wyłącznie na trzech: ulicy Spółdzielczej, Rodzinnej i Wyszyńskiego, ponieważ to na tych ulicach znajdują się jedenastokondygnacyjne punktowce, w których jeżdżą dźwigi osobowe. Niestety, tak jak sam tytuł filmu podaje, ostał się tylko jeden oryginalny dźwig licencyjny przy ulicy Spółdzielczej trzydzieści cztery. Reszta dźwigów to już nowe windy produkcji Windpol, które zastąpiły stare windy na przełomie dwa tysiące szóstego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Według jednej z relacji w maju tego roku jeździły jeszcze trzy oryginalne licencje. Teraz została tylko jedna.